Proszę bardzo.
Elżbieta Rafalska, Nowe Krzywe, gmina Stare Juchy. Ja mam takie pytanie, bo oczywiście to, co zrobimy później, to zrobimy później. Tylko w tej chwili jest taka sytuacja, że mnie się wydaje, że jest taka polityka bezradności, do której doprowadził PiS. Ja obserwuję, bo jestem czynną obserwatorką życia politycznego, publicznego, społecznego i mam wrażenie, że właśnie opozycja jest taka bezradna. Wiadomo, że jakie są mechanizmy. Ci, którzy mają władzę, mają instrumenty, mają, yy, mają po prostu siłę, żeby rządzić i żeby blokować jakiekolwiek demokratyczne ewentualnie wystąpienia. Dlatego mnie bardzo interesuje, czy Państwo macie w swojej wizji, bo teraz jeszcze krążą takie, rumor jest taki, że być może, że będą wybory na, przyszł, na przyszłą wiosnę. To jest bardzo mało czasu, bo to się trzeba jednak bardzo długo przygotowywać i nie wiem, czy będziecie do tego dążyć, czy nie, ale też mnie interesuje, jak zjednoczyć ewentualnie opozycję, bo takie publiczne, przepraszam, tu bardzo trywialnie powiem, przywalanie sobie chyba nie służy dobremu. I to, to jest to coś takiego, co mnie osobiście boli, bo można mieć różne plany, można mieć różne swoje poglądy, ale czy, czy nie ma takiego jakiejś możliwości, żeby właśnie sobie, żeby się zjednoczyć w ten sposób? Pamiętam konwent Świętej Katarzyny, prawda? Jakoś było można się, oczywiście to później runęło, ale jednak mimo wszystko można się było dogadać. I właśnie mówię, jakie, jakie są przeciwdziałania właśnie tej polityki bezradności, to, że ludzie nie chcą głosować, nie, nie, nie są zainteresowani, albo wręcz twierdzą, ja już nie widzę przyszłości, ja już nie wiem, na kogo głosować, ja już nie wiem, czy ja pójdę na wybory. Ja wśród swoich znajomych też takich jak gdyby czynnie politycznie takie głosy słyszę, dlatego chciałabym się dowiedzieć, czym ewentualnie możecie pociągnąć właśnie społeczeństwo i to, które zawsze głosowało, i to, żeby zmieniło też swoje jak gdyby nastawienie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, pani poseł.
Znaczy, wie pani, mnie się wydaje, że ostatnio obserwujemy pewnego rodzaju ożywienie. Oczywiście pani ma rację, było takie poczucie bezradności i takiego zniechęcenia i że to już nic nie warto i nic z tego nie będzie. Natomiast no, o, o, obym się nie myliła, że jednak jest jakieś ożywienie i nawet nie trzeba fetyszyzować sondaży, ale one pokazują, że coś drgnęło w tej polityce. Pani mówi, jak chcemy. No między innymi, jak pani widzi, no jednak jest środek lata. Chyba ze czterdziestu czy z pięćdziesięciu parlamentarzystów się rozjechało po tym regionie, bo my jest, ta grupa jest tu, gdzieś są w innych powiatach koleżanki i koledzy. Spotykamy się, rozmawiamy, słuchamy, chcemy się też dowiedzieć, no tak jak tu pan się upomniał o, o demokrację bezpośrednią, o jakieś plany. To jest praca, y, która no właśnie z tym przygotowaniem do tych potencjalnych wyborów. Natomiast pani dobrze przypomniała ten konwent Świętej Katarzyny. Ja jestem dość długo w Sejmie I ja to pamiętam. I ja bym nie chciała, żebyśmy się zjednoczyli jak, tak jak wtedy się zjednoczył konwent Świętej Katarzyny, bo oczywiście możliwe są porozumienia, ale one muszą, jakby szkieletem tych porozumień między ugrupowaniami musi być jakiś minimum chociażby programowe, bo no nie wyobrażam sobie, żeby tak od sasa do lasa, no, no to nie o to chodzi. Możemy się nie atakować, to jest najważniejsze, ale porozumienie już bliższe to z tymi, gdzie coś mnie łączy. I powstają takie zespoły, bo <laughs> do tego chcę dążyć, tematyczne zespoły, w których próbujemy z innymi ugrupowaniami na określone tematy się porozumiewać. Ja mam taki zespół ze wszystkich klubów opozycyjnych, który zajmuje się właśnie wolnością mediów. Ja wiem, jakie, w jakich kwestiach my się nie zgadzamy, ale wiem, w jakich się zgadzamy. I tak prowadzimy te spotkania, żeby można było wypracować czym przynajmniej to minimum. Teraz będzie takie forum w Karpaczu, no, doroczne forum, wielkie spotkanie gospodarcze. Tam akurat z naszego środowiska jedzie grupa koleżanek i kolegów, którzy wspólnie z, z kolei z kolegami z P S L-u będą mieli wspólny panel, bo też znaleźli jakieś tam tematy, w których wystąpią tam razem. Więc my to robimy tylko, jak każda dobra wiadomość, to ona się nie bardzo przebija do świadomości, ale cieszę się bardzo, że możemy o tym powiedzieć. I myślę, że w innych dziedzinach, ja mówię o tych, o których ja wiem, tak, czy bezpośrednio w tym uczestniczę, ale myślę, że w innych dziedzinach także się tak dzieje. A już najlepszym dowodem możliwości współpracy jest pan, <laughs> znaczy jakby uosobieniem jest pan senator Klich, bo w Senacie udało się do takiego porozumienia właściwie doprowadzić. No mamy w Senacie klub, który wszystkie opozycyjne ugrupowania jednoczy i jakoś wychodzi im to dobrze.
No właśnie, ja bym pociągnął chętnie ten wątek.
No tak.
Yy...
Dlatego ci oddałam.
Bo proszę Państwa, w Sejmie sytuacja jest niezmiernie trudna, bo tych szabel jest za mało. W związku z tym to siłą rzeczy powoduje frustrację spośród naszych wyborców, którzy chcieliby widzieć opozycję skuteczniejszą, ale w ostatecznym rozstrzygnięciu decyduje liczba szabel. Ponieważ ten rząd wprowadził, jak mówiłem na konferencji prasowej i podzielamy ten pogląd wszyscy, niespotykane do tej pory od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku mechanizmy utrzymywania większości w oparciu o gigantyczną korupcję polityczną, w oparciu o szantaż, w oparciu o zastraszanie, w oparciu o kupowanie poparcia stanowiskami i konkretnymi apanażami.
W związku z tym bardzo trudno jest tę większość sejmową podważyć. A podważenie jej jest w moim przekonaniu, <clears throat> i powiem to otwartym tekstem, konieczne, zanim odbędą się konstytucyjne wybory. Bo musimy sobie zdać z tego sprawę, że kolejnych wyborów takich, do których przyzwyczailiśmy się od tysiąc dziewięćset, po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, może już nie być. Bo może nie być uczciwych wyborów, bo może nie być równych wyborów i wreszcie może nie być, mo-, mo-, może dojść do fałszerstw wyborczych. Proszę zwrócić uwagę na to, że w wyborach prezydenckich kandydaci mieli nierówne szanse. I to zauważyliśmy my zarówno w kraju, jak i inni za granicą. Warszawskie biuro, y, O B W E, tak zwany O D I R, który pilotuje, obserwuje, monitoruje kampanie wyborcze, zauważył to w sposób jednoznaczny. Kandydaci mieli nierówne szanse i to zarówno pod względem finansowym, jak i pod względem organizacyjnym. Więc, y, uważam, że najpierw ten rząd musi odejść, żeby można było przeprowadzić później uczciwe wybory. To jest po pierwsze. A po drugie, zgodnie z paktem senackim jest jedna zasada. Nie ma przeciwnika na opozycji. Nie ma przeciwnika na opozycji i jeżeli wszyscy będziemy prze-, prze-, przestrzegać tej zasady, mówię o wszystkich, y, politykach opozycji, to nie będzie takich sytuacji jak z Funduszem Odbudowy, z Krajowym Planem Odbudowy i Funduszem Odbudowy niedawno, gdzie była szansa na to, żeby przy okazji, mm, głosowania nad, y, Funduszem Odbudowy no, doprowadzić do przesilenia rządowego, a przynajmniej przesilenia sejmowego, prawda? Taka szansa, szansa istniała. W związku z tym nie wolno dogadywać się z tym rządem, trzeba dogadywać się w opozycji. Nie ma przeciwnika na opozycji, bo przeciwnikiem jest tylko ci-, ta władza, która jest władzą bezwzględną, skorumpowaną i, e, nepotystyczną.